Magic! Uspokój się już!
To ja właśnie... Siema, wariat.
Sorry, musiałem oddać mikrofon Magicowi.
No właśnie.
Jestem zadowolony, że on chyba poprowadzi.
Dzień dobry Państwu tu. O właśnie mówisz. I zobacz właśnie. No
No ale
chciałbym panu powiedzieć, że akurat
I powiedzieć mu, żeby oddał Maybacha.
jestem zadowolony z życia ulicy. <laughs> Tak.
Jesteś zadowolony.
A wie pan dlaczego? Bo szanuję ludzi.
Tak.
Nazywaj mnie Zupa, słuchaj.
Co?
Źle się poczułem.
Zupa. Ale żurek czy pomidorowo?
Grochowa. Jak już coś.
Zupa, proszę pana. Nie, ja to świruję.
To kto?
Czy ja myślę, że chińska.
Chcesz coś powiedzieć do mikrofonu?
<laughs>
Nie, nie.
Do mikrofonu chciałbym powiedzieć, że ten wywiad z panem przeprowadziłem, jestem zadowolony.
Ja cały czas to nagrywam. Chciałem pozdrowić mojego serdecznego przyjaciela, który gra w teamie F1. Ścigał się razem z Schumacherem, <laughs> Nikodem Lauda i wielu innych.
Dobra, to jakbyś mi mógł zrobić zakończ ten wywiad, powiedz, dziękujemy za oglądanie.
A boksował się. Dziękujemy bardzo Państwu, że my trochę tutaj poświrowaliśmy.
Tak.
Proszę nie wyrywać.
Chciałbym pozdrowić wszystkich Jakubowców, Dubowców.